Jest to rewizyta. Miesiąc temu byliśmy w Norwegii, w gminie Grue, gdzie z funduszy europejskich, norweskich realizujemy projekt finansowany i prowadzony przez ministra dziedzictwa i kultury. Cel naszych spotkań jest poznanie kultury Finów leśnych oraz poznanie kultury kaszubskiej, poznanie się nawzajem. Dzisiaj akurat gościmy w takim cyklu naszych spotkań. Są zawody strażackie gminne naszych drużyn, ale również jest Dzień Ziemniaka, wykopki i będą uczestniczyć w tych wykopkach. Poznają nasze zwyczaje, nasze menu, także dla nich są to rzeczy nowe, ale te nasze kontakty mają służyć pogłębieniu wiedzy o Kaszubach i o leśnych Finach.
This is your first visit in Poland?
No, I've been to Poland two, three times before.
Byłem w Polsce dwa, trzy razy wcześniej. Some words, some your impressions about this visit.
So far, I'm very impressed how we have become here and the people have met us. I'm very impressed.
Jestem bardzo, bardzo zachwycony, pod wrażeniem ludźmi, miejscem, bardzo, bardzo fajnie.
Dzisiaj mieliście możliwość uczestniczenia w zawodach strażackich.
Today you had the ability to take part in fireman's competition.
Yeah, that's first time in my life.
Tak, to pierwszy raz w moim życiu. The golden medal.
<laughs> Yes.
Czy takie zawody w ich kraju są?
<clears throat> This kind of competitions, do you have anything like that in Norway?
I cannot be absolute sure, but I have never seen, so this is quite new for me.
Nie jest do końca pewny, ale nigdy sam nie widział. Jest to dla niego nowość. Okay, we know that we saw you are taking part in the competitions. How was your feeling about holding the thing to put on fire, put the fire off?
I think our mayor did a good job. It was a hard
Nasz wójt zrobił dobrą robotę. Ja myślę,
Oh, it's a little bit early to say very much about that, but it's very interesting to see what the way you take care of the culture and to compare with how we do, and I think we can learn very much, both of us.
jeszcze troszkę za wcześnie jest, żeby dokładnie porównywać, ale na pewno jest to bardzo ciekawe, żeby zobaczyć, jak dbamy wzajemnie, jak możemy się wzajemnie od siebie uczyć w zakresie no właśnie dbania o kulturę, o tradycję leśnych Finów Kaszubów. What is the best thing for now, for you, from this day?
I think the whole day, but the hospitality of the Polish people and how we have become the meetings of the people, I think it's very good.
Wszystko jest fajne, ale najfajniejsza jest gościnność Polaków i tu miejsca, w którym są. Okay, how do you feel about the potato digging? Because in a few moments you are going to the field in a special, yeah, equipment, so...
I think the equipment will help me a lot in the competition, and I'm a little bit nervous now, but maybe we can do it okay.
Myśli, że ubranie mu pomoże oczywiście i wyposażenie. Troszkę się denerwuje, ale będzie dobrze. <laughs>
Zabieram wspomnień ile muszę, żeby trwać. Zostawiam stary świat. Lecę tam, gdzie chcę, nie zatrzymasz mnie. Wszędzie tam, gdzie w ludziach płynie dobra krew. Może być wysoko nawet i przez mgłę. Lecę tam, gdzie chcę, gdzie odnajdę się. Pa, pa, pararira, parara, parara, pa, parararara. Pararira, parara, Pa, pararara.
Też dzisiaj mamy tutaj Norwegów, którzy przyjechali z rewizytą w ramach poznawania kultury kaszubskiej i też aktywnie uczestniczą w wydarzeniach tego dzisiejszego dnia. Obierają, kopią ziemiaki w tradycyjny sposób. Fakt, że wydajność mieli, no, jak na pierwszy raz bardzo dobrą, bo też pochodzą z regionu, gdzie się uprawia bardzo dużo ziemniaków, ale pewnie w innej technologii. Także ja się bardzo cieszę, że jest tak duże zainteresowanie, że ludzie przyszli, chcą się pobawić, posłuchać i pouczestniczyć we wspólnym wydarzeniu razem z znajomymi, sąsiadami i rodziną.